Cześć, witajcie w Pracowni IKart. Dzisiaj chciałabym Wam szybciutko pokazać najnowszą paczuszkę z Tekturkowa. Serdecznie Was tam zapraszam, bo są naprawdę świetne tekturki. Firma się rozwija, także warto naprawdę wspierać. I część to jest moja paczka D T, a część to jest takie moje standardowe zamówienie. Przede wszystkim przyszły do mnie te elementy między wstążki. Wiecie, że już je miałam i bardzo fajnie się u mnie sprawdzają. Także zamówiłam dla siebie, trochę dla siostry. Właśnie po to takie przegródki między wstążkami, po to, żeby one się nie plątały. Fajna sprawa, także polecam. Mamy troszkę napisów, troszkę dziecięcych tekturek, ale lecimy po kolei. Niektóre rzeczy są nowe, niektóre już u mnie były, także też myślę, że znajdziecie coś dla siebie. Babeczki, dziewczynka z balonikiem, pierwszy raz ją mam, bardzo ładna, urocza. Bobasek, bobasek dziewczynka zresztą. Czekajcie, zamienię rękę, żeby było prościej odkładać. Mamy bobasa chłopca. Mamy piłkarza. A, jednak na tej ręce lepiej mi. <laughs> E, mamy tutaj złożone ręce z różańcem. Ja też robię kartki do księgarni katolickiej, więc mi się przydają takie elementy bardzo. Tutaj bardzo podobne. Wow, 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 leci. E, bardzo ładny krzyż. I mamy też, o, i tu się lekko zgięło, e, ale mamy też e, borderki. I ten jeden nie jest warstwowy. Aj, słuchajcie, uciekł mi. Ten e, jeden jest właśnie taki warstwowy, bo to chyba od tego. Nie, od tego malutkiego, przepraszam Was. O, o ten. Także bardzo fajnie to wygląda, taki e, dwuwarstwowy. Mamy tutaj e, napis na chrzest, pamiątka Chrztu Świętego. Tutaj lecimy dalej. E, mamy takie borderki dwa. E, listki. Ja te listki bardzo używam, zresztą tu je widzicie, bo jestem właśnie w trakcie robienia projektu. Nowość e, w Tekturkowo, czyli metryczka, data, godzina, waga, wzrost. Do albumu dziecięcego, do jakiejś kartki, e, też layoutu na przykład. Tu mamy koroneczkę z krzyżem. Piękny napis w dniu ślubu, bardzo go lubię. A słuchajcie, ja to zawsze z tą światłem muszę trochę się pobawić. A teraz myślę, że widzicie, w dniu ślubu.
Cała masa chmurek. Fajne te chmureczki są, bo są yy, i same yy, właśnie obręcze, i, i chmurki, także myślę, że fajnie się sprawdzą w dziecięcych pracach, zresztą nie tylko. Tu będzie trochę napisów. I lecimy. E, rocznica kapłaństwa. Co prawda dziś te e, terminy minęły, ale to na pewno się jeszcze przyda. E, kochanemu tacie, kochanej siostrze, gratulacje dziewczynka, gratulacje chłopiec, gol, pamiątka bierzmowania, to już znacie, z okazji jubileuszu, w dniu urodzin, tą też tekturkę już pewnie znacie. E, I mamy w dniu urodzin i rocznica ślubu. Standardowe napisy, zawsze przydatne. O, i już mój lokuś tu się z wami chciał przywitać. Do widzenia panu. I lecimy dalej. Bobasek, tego bobaska też myślę już znacie. Tu mamy pamiątkę Chrztu Świętego. Mąż i żona. W dniu ślubu, to jest po prostu przepiękna dektureczka, też już ją wcześniej miałam. Mąż i żona. Mąż i żona, każde inną czcionką napisane. To, co uwielbiam, czyli ta pamiątka Chrztu Świętego, bardzo fajnie sprawdza się do boksów, na kartki, albumy, bardzo ozdobna jest, więc też niedużo trzeba, żeby fajnie stronę pokazać. I fajna dektureczka, ja ją zamówiłam teraz drugi raz i już wiem, że żałuję, że tak mało, bo świetnie się sprawdzi jako uzupełnienie różnych kompozycji. Tutaj też będzie troszkę nowości w tej cząstce, może tu będę sobie je odkładać. E, koronę, o zaraz, czekajcie, czekajcie, leci. E, ta koroneczka już u mnie była. Serweteczka. Piękne skrzydła, zobaczcie, śliczne są. E, świeczuszki, one też u mnie już były i w pracach, i, i widzieliście też na filmie. Mój pierwszy album to jest nowość. W dniu imienin. I zobaczcie, te nowości też są sygnowane e, tutaj dekturkowym, także bardzo fajnie. Zawsze wtedy można rozpoznać od razu e, w dniu imienin. Tutaj kulinarna dekturka, wcześniej nie miałam, chociaż ona wydaje mi się już była troszkę na sklepie. Nowożeńcy, już taką cięższą troszeczkę czcionką napisane, też bardzo fajne. Młoda para. Piękne, grawerowane motylki. Zobaczcie, jakie są, po prostu cudownie wyglądają. No i kolejna nowość, mój pierwszy album, też grawerowany. Więc robi robotę ten grawer. On jeszcze taką fajną tutaj fakturkę ma.
E, no i te borderki, które już miałam. To też już miałam. E, wózeczek, którego nie miałam, więc też się cieszę, że go w końcu zamówiłam. E, I też e, taka rameczka z gwiazdkami. I ostatnia paczuszka. Słuchajcie, wyłączyłam wiatrak na chwilę, ale dzisiaj jest najgorętszy dzień <laughs> chyba tego lata i po prostu już czuję, że to był błąd, ale chciałam, żebyście dobrze mnie słyszeli, także już szybciutko kończę i <laughs> muszę włączać go z powrotem. To są cyferki do boksów. Wyciągamy je, wkładamy tutaj w tą dziurkę i wtedy one stoją. I ja sobie zamówiłam osiemnastkę, bo takie częściej robię, na pierwszy roczek. Tu mamy gołąbeczki, też bardzo ładne, nowość, grawerowane, listki ażurkowe, one też już u mnie były. Wzięłam sobie dwie tabliczki z, z cyframi, one zawsze się przydadzą, mimo że mam wykrojnik, ale czasami z bermaty też dobrze mieć. I tradycyjnie kilka wianków, ja wianki bardzo często używam w kartkach, w albumach, także one się zawsze przydadzą. I kolejne dwie nowości. Już mój kot wszystko zrzuca z tyłu, słuchajcie. E, muszę ratować moje, mój dobytek. <laughs> Wlazł na szafę. E, kolejne nowości lody, więc coś na te upały. I coś ekstra e, do boksów, e, ale też do takich skrzyneczek, które ja robiłam e, niejednokrotnie, czyli na ślub jako prezent. I mamy tak na przyszłość, na nowy dom, na podróże i na szczęście. I to jest rzecz, która mi mega, mega sprawę ułatwi. Także dzięki Wam za oglądanie. Jeszcze raz zapraszam Was do Tekturkowa. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!